Witam Was w drugim odcinku Wywiadera. W dzisiejszym odcinku przeprowadzę wywiad z Tamaki 2425. No dobrze, Tamaki. Pytanie numer 1. Masz zwierzaczka w domu? Jeśli masz, to powiedz jakiego i jakiej rasy.
Mam zwierzaka, królika, wabi się Felcia, ale nie jest u mnie w domu, tylko u mojej siostry w domu.
Aha, ja mam dwa kotki. Bunię i Smurfusia. No dobrze, Tamaki, pytanie numer 2. Kto jest twoją najlepszą siską na YouTube?
Nie mam sisek. Miałam jedną siskę animowaną, ale ona po prostu się pokłóciłyśmy.
Och, ale szkoda mi cię. Ja mam tylko Aleksię i Ewelinę. No dobrze, pytanie numer 3. Czy lubisz szkołę? Chyba odpowiedź na to pytanie to każdy zna.
Lubię trochę szkołę.
Ja jej nienawidzę. Matma i WF to najgorsze, co mogłoby się spotkać. Angielski to też jest... No dobrze, pytanie numer 3. Przepraszam, 4. Wymień 3 ulubione filmy. Mogą być też baśnie albo jakieś bajki.
Moje trzy ulubione filmy to Winx, M jak miłość i Zafalowani.
Coś podobnie jak ja, to znaczy ja nie lubię tak bardzo zafalowanych. Na trzecim miejscu jest Hannah Montana albo Czarodzieje z Waverly Place. No dobrze, pytanie numer 5, czyli pytanie ostatnie. Kogo znasz z realu z YouTube? O ile kogoś znasz?
Znam z realu Kolczatkę 25, 81, nie, 8, Kolczatkę 25, 89.
A ja znam tylko Ewelinę, no więc ja już Cię nie będę, moja Tamaki, zamęczyć pytaniami. W następnym odcinku przeprowadzę wywiad, jeszcze nie wiem z kim, więc możecie się zapisywać pod filmikiem, czyli w komentarzach. No więc siema wszystkim i do zoba w następnym odcinku.